Witam, witam. Nadaję dzisiaj z kampera dla ubogich. Przyjechałem sobie na herbatę trochę, ponieważ ten świat za szybko goni. Trzeba trochę odpocząć. Na pewno ktoś, kto zna te dwa kominy, to już wie dokładnie, gdzie to jest. Słuchajcie, niesamowita cisza tutaj. Nie wiem, czy słychać tego ptaka, który tam śpiewa. Właśnie dlatego chciałbym zamieszkać na wodzie. No tutaj jeszcze trochę słychać ulicy Autostrady Poznańskiej dawnej, teraz Kregera. Tu jest taka przelotka, więc ten hałas wpada, odbija się od tych naprzeciwko gdzieś tam i wraca. Popatrzcie, jaka woda. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest normalnie przezroczysta w miarę taka. Patrzcie na niebo. To przez szybę przyciemnianą. A teraz tak. Tylko tutaj ten aparat w telefonie ma coś takiego prawdopodobnie, że podbija trochę, jak mu za ciemno. Chociaż ze środka to nie jest taka różnica. Zobaczcie, jakiś ptak płynie. Płynie. Tak, ptak płynie. Leci. Próbuję zrobić zbliżenie na te kominy. O, albo na tego rybaka jeszcze, wędkarza właściwie.
No mam taki tryb, że to jest szerokokątny, nie? <clears throat> Na tym pierwszym trybie by było lepiej, ale nie byłoby widać takiego szerokiego kąta. Dobra. Słuchajcie, tu jest pięknie, no. Zobaczcie na to. A są ludzie na świecie, gdzie tak mieszkają. Nawet nie na świecie, w Polsce. W Szczecinie na przykład. Tu gdzie teraz jestem. Gdzieś niedaleko. A na przykład zobaczcie tego wędkarza. Gdzie on jest? W telefonie go nie widzę. Ale słuchajcie, no ma łódeczkę, nie wiem za ile. Ciężko powiedzieć, bo to dzisiaj od 2 do 20 tysięcy kupisz taką podobną, nie? Nie mówię, że taką, może ma za 20, może więcej. Ale tak jak macie gdzieś tam i sami sobie coś tam odremontujecie. Nie mówię, że musi być idealnie. To i 2-3 tysiące. Do tego jakiś silnik. Nie musi być jakiś wypasiony, może być 4-5 koni w dwusuwie, lekki. Można go zabierać. I też się płynie. Nie musi to iść w ślizgu. No ja osobiście wolałbym elektryczny i u góry nad głową solary, nie? Ale spokojnie zobaczymy. Tam po lewej, co tam jest? Podjuchy, Żydowce, bardziej w lewo Zdroje. Właściwie te kominy są w Żydowcach. To są kominy fabryka Wiskord, czyli wiskoza, jakieś jedwabie, nie w jedwabie, produkowali nitki. Co tam jeszcze było takie ten, kurczę, taki materiał, który jedwab, o, jedwab, tylko że to chyba był sztuczny jedwab, no to na pewno był sztuczny jedwab, a taki prawdziwy jedwab to jest chyba z Chiny? Chyba z Chin. Jedwabne szlaki chyba nawet się mówiło. I to było z jedwabników. Czyli ta nitka była przez jakieś, nie wiem, czy przez motyle, czy przez coś robiona. I to było naturalne.
Ale zobaczcie na tego gościa na łódce. Pierdoli wszystko. No tak przekląć to można. Nie no, bo tak słuchałem, wiecie, trochę jak gdzieś tam się słucha, albo siebie, nawet jak za dużo mięsa, to też niedobrze. Musi być wszędzie umiar i zrównoważenie. No i taki gościu sobie ma to w dupie, wszystko cieszy się, że już sezon, prawdopodobnie zapierdalał w zimę nawet, nie? No oczywiście jak nie było lodu. No i rzuca sobie tego kija. Ma jakąś kanapkę, jakąś herbatę. Jak nie ma herbaty, no to ma butlę. Robi sobie tam, nawet siebie może jak pada, to schować się, iść spać. Małe zanurzenie to. Jakby chciał, to nawet prawie by wyciągnął to na brzeg. Oczywiście taki jakiś łagodny, nie? I słuchajcie, i tak naprawdę on się relaksuje, nie? Czyli wraca do domu odpoczęty. A to jest taka trochę różnica, bo jak ktoś przychodzi z pracy, to jest na przykład zjebany. Jak jeszcze ma chujową pracę, no to się wkurwia, słucha tych szefów debilów. Nieraz jakieś ma pomysły, to ich nie może wdrożyć, no to oczywiście wiadomo z jakich względów. I chodzi taki wkurwiony, przychodzi do pracy zmęczony. Zmęczony idzie do pracy. Trochę osób pozamieniało jakieś takie swoje zjebane prace, na przykład Odyn, nie? No miał tam jakieś prace, nie wiem, czy on narzekał na to, czy nie. Nie, coś tam narzekał. Jakimś ochroniarzem był, to chyba, nie wiem, z jeden dzień czy dwa, jak tam jakąś, coś tam opowiadał, jakąś staruszkę szarpali, czy coś ukradła, nie wiem, policja przyjechała, coś było takiego, nie? No, ale już nie pamiętam, bo tych odcinków jest dużo. I mówi, to nie jest moje miejsce, nie? I zobaczcie, jaki ten gościu, ja polecam jego kanał, to nie to, że coś kopiuję, tylko że tego, nie? Ale też bez przesady, żebym się tak podniecał, wiecie, no dobry jest, naprawdę dobre ma odcinki. I kiedyś pamiętam, na przykład na odcinkach dużo pokazywał takiej przyrody, tego już teraz nie ma, nie? O, na przykład coś takie, jakieś najazdy robił. O, coś takiego.
Ja wam powiem, nie wiem, co w tej wodzie jest, ale jak pływałem łódką często, to człowiek przylatywał taki jakiś tam znerwicowany, można powiedzieć zdenerwowany. No rzucał te cumy, odpalał. No i za chwilę co? Tam się płynęło najpierw na silniku, później na żaglach. No i za chwilę, po jakichś, nie wiem, 10, 15, 20 minut, ja mówię, to jest niemożliwe. Ta woda tak, wiecie, wyhamowywała wszystko i człowiek nagle tak zwalniał te obroty swoje, taki nagle spokój. I to było niesamowite i to za każdym razem było. Później na przykład po takim pływaniu wsiadał człowiek do samochodu. Człowiek, no wiadomo, że człowiek, nie? Wsiadało się do samochodu, no i się jechało i na przykład ktoś ci zajechał drogę, zero jakiegoś takiego w ogóle zdenerwowania, nic. Tak patrzę, bo tam z boku są ludzie, ale takie miejsce wybrałem, no ale mam tam do nich jakieś 20 do 30 metrów, to nie wiem, czy chyba nawet nie słyszą tam, no bo może tak, nie no, raczej nie słyszą. Wiatr jest tak jak fale prawdopodobnie, czyli idzie trochę w prawo. Zawsze wiatr niesie głos, nie? To trzeba pamiętać o tym. Czy nie trzeba? Można o tym wiedzieć. No i wtedy się niesie ten głos, nie? Także chyba nie myślą, że jestem jakimś wariatem. Nawet chyba nie słyszą w ogóle nic tutaj, bo jak tam gadają, to też nie słyszę. Ja zresztą jestem w środku trochę w kamperze dla ubogich. Pokażę wam tylko górę. Mam tutaj tak trochę zrobione, ale żeby się nie śmiać. No jest trochę kibel. Kamera jeszcze nie podłączona. To u góry oczywiście okno na świat. Nie no, takie okno, wiecie, nie? Że można uchylić z każdej strony. Nawiewa, nie nawiewa. Tutaj mam taką lampkę LEDową. Bardzo fajna. U góry jakiś papier, jakaś druga lampka niepodłączona. No i regulator ładowania.
Tu nie pokazuję, bo to jeszcze będzie robione. Nie no, trochę kibel jest. Znaczy nie kibel, no jest tak jak jest, jak w przedziale PKP. Jest tu taki stolik z łódki. Muszę go przykręcić chyba na zawiasach albo jakoś zobaczymy. A w ogóle inaczej bym chciał tu trochę porobić. Ale to na spokojnie. Jakieś skrzynie. Wszystko na zasadzie takiej zabudowy, ale takiej prostej, nie? Żeby tak się, wiecie, spuszczać, że coś idealnie musi być, bo nie musi. Musi być funkcjonalne. No i może jasne w miarę, nie? Żeby nie było to ciemno tak. Lubię ciemne kolory, ale takie są trochę dołujące. A jasne, no to tak od razu się żyć chce. No to tak jak z tym słońcem, nie? Dobra, ciekawe jak to w ogóle wychodzi, jak tak cicho mówię, no ale mam nadzieję, że w miarę. Nie no, za taki widok, słuchajcie, to trzeba by było normalnie, można było płacić. Ludzie za takie coś płacą, nie? A tutaj każdy może sobie zjechać. Kurczę, selfie sticka mogłem wziąć, a tak to trzymam w tym uchwycie, ale też wygląda prawie jak selfie stick, tylko krótszy. Patrzcie na te niebo. No trochę wieje. Ludziska przyjechali lanosem. Nie, żebym się śmiał, ale każdy pojazd jest dobry tak naprawdę. Nie trzeba mieć jakiegoś Ferrari, nie? Ani na przykład SUV-a GLS albo GLE, albo nawet X6, X, nie wiem co tam jest jeszcze, piątka, czwórka. No, trochę wieje. Trzeba będzie tutaj z pontonem trochę przyjeżdżać czasami. Kiedyś byłem, ale nie chciało mi się pompować. No i taki silnik mam, ale coś tam z nim jest. Muszę pogrzebać 4 konie. Ale znajomy chce mi sprzedać 2 konie. Chyba 2. No to taki będzie bardzo dobry, będzie bardzo lekki. Nawet jak mi go zawiną, to nie będzie szkoda, bo to prawie za darmo chce mi go oddać. A działa, nie? Bo pojechaliśmy kiedyś Johnson chyba.
Także 2 litry paliwa i cały dzień pływania. Ale chciałbym zrobić takie coś jak solar u góry, więc raz, że jest na przykład takie upalne dni, to jest cień, czyli można pływać i pływać i pływać. A druga sprawa, no podłączam sobie do tego od razu elektryczny silnik, taki mały, mam jakiś Mikroma 120 W, 70, no tam jest napisane, to nie wiem, co to jest, ale to jest jakieś 10 amper, no to 120 W pod obciążeniem oczywiście. Czyli 120 Wh na godzinę. Na przykład w moim powerbanku takim 20 tysięcy mAh jest 74 Wh. No ale na takiej akumulatorze setce to można pływać 10 godzin takim małym gównem. Kurczę, nawet jakby ktoś tak z boku słuchał, nie? No to by pomyślał, że przez telefon rozmawiam. Także się nie ma co spuszczać. Słuchajcie, głównym celem to chciałem pokazać, jakie są terytoria. Teraz pociąg jedzie po drugiej stronie. Ale właśnie jest tak, że jak ja siedzę w samochodzie, mam tutaj odsunięte te drzwi. Właśnie, patrzcie, tu jeszcze można to odsunąć. No to się hałas idzie tam, odbija się od tamtąd gdzieś i wraca tutaj do mnie. Ja dopiero słyszę, jakby tam z przeciwka jechał pociąg, a on jedzie po zupełnie od takiej stronie, no nie tam z przeciwko, tylko od drugiej, nie? Czyli od tyłu, nie? Zobaczcie te ptaki. 18 minut, a nie wiadomo, kiedy to w ogóle zeszło. Za dużo nie gadam. Słuchajcie, ja mogę wyjść nawet, przecież nikt mnie tutaj nie widzi. Tak nie jestem w ogóle przyzwyczajony, żeby tak trzymać telefon.
Dobra, trzeba się do środka zapakować, to jakoś mi przyjemniej tutaj. Ale na przykład idzie majówka i ludzie nie wiedzą, co mają robić. Niektórzy. Albo mówią, że no jakby były pieniądze, to byśmy gdzieś wyjechali, nie? A tak siedzą przed telewizorem na przykład w chacie, nie? I chleją. Ale tutaj miejsce jest naprawdę super. Tu też można chlać. <laughs> Tu też można mieć telewizor. Ja pamiętam, kiedyś tu przyjechałem sobie takim dostawczym i tam akurat miałem telewizor. I naprawdę odbierał mi tu bez anteny, bo tutaj jest dookoła jakoś bardzo blisko, jakoś parę kilometrów w lewo, a to jest właśnie maszt nadawczy. Kurczę, że ja się podniecam takimi widokami. Ale nie wiem jak to, słuchajcie, nie wiem jak to wygląda jak to się na YouTube'a wrzuci. Ale na żywo, powiem wam, no jest rewelacja. Kurde, jeszcze okulary bym sobie wziął, może jakieś polaryzacyjne. Zobaczę, jak w okularach to będzie wyglądało. Co tu się dzieje? Co jest?